Dzień dobry, witamy w tym odcinku specjalnym. I specjalnym nie tylko dlatego, że pan Adrian dzisiaj wyjątkowo lśni. Proszę się nie śmiać, no akurat pomylił krem do twarzy z pastą do butów. No, każdemu się może zdarzyć, nie?
A pastą do butów to i się zęby można umyć przez pomyłkę.
Ale odcinek specjalny nie tylko z tej okazji. Dzisiaj wydanie numer pięćdziesiąt
Święta Tereso.
tego programu, w którym to najpiękniejsi w Polsce mężczyźni jadą podziwiać najpiękniejsze polskie stadiony. A dziś jedziemy daleko, oj daleko.
Tam gdzie, tam, gdzie gorąco jest. Dzisiaj nasze piękne buzie będą straszyć w Tarnobrzegu.
No i jesteśmy! Ale wypierdziasty dworzec w polskiej dżungli. Tarnobrzeg! Lady Pank tu kiedyś grał. Pamiętny koncert i Jan Panasewicz śpiewał. Kojarzysz? No tak stał i śpiewał. Gdzie spojrzę, to jest kurwa dżungla.
Dżungla.
To jest kurwa dżungla, jakiej jeszcze nie widziałem.
A bo on dużo widział pewnie wtedy.
No troszkę za dużo się wypiło panu Janu wtedy przed koncertem. Tak więc, panie, trzeba uważać, bo nawet jak Jan Panasewicz się tutaj nawalił, to naprawdę jest niebezpiecznie.
No trzeba. To, to jest... To można.
Dobra, to najpierw udamy się tam, gdzie najspokojniej. Jadziem na Mokrzyszów. No i jesteśmy pod stadionem. Na stadion nas raczej nie wpuszczą, bo zawarte. No ale powiedzmy, że coś widać przez ten płotek, nie?
No, no coś.
To jest stadion zespołu O K S, Osiedlowy Klub Sportowy Mokrzyszów. Co tu mamy ciekawego? No, trybuna główna.
Dwupoziomowa część prawie.
No elegancka, no elegancka.
Bardzo fajna. No kurna, no trybuny są rewelacyjne. Nie takie takie gówno metalowe, jak jest wszędzie, takie kurne z tych komponentów z, z gówna i tektury.
Sektor gości.
Sektor gości jest.
<laughs> Zazwyczaj na polskich stadionach sektory gości są najładniejsze. No ten, no klasa światowa. Ej, naprawdę mi się tu podoba.
Nie, stadionik jest, kurde.
Ja pierdzielę, ale tu mają obiekty w tym Tarnobrzegu chyba. A coś mi ten dron jakoś za bardzo nie chciał latać. Wyświetlił się komunikat, że gimbal zablokowany, skalibruj, coś tam. A skąd ja mam wiedzieć, jak to skalibrować? No, no dopiero chyba z pięć lat dronów używam. No jeszcze się kalibrować nie nauczyłem za bardzo.
Musisz zadzwonić do chłopaków z Kalibera czterdzieści cztery i oni będą powiedzą, jak kalibrować.
A generalnie ta dzielnica Mokrzyszów określana jest mianem Meksyku.
To Meksykanie mieszkają?
Właśnie nie wiem dlaczego Meksyk.
A
Mi się wydaje, że dużo kaktusów tu mogło rosnąć kiedyś. Wydawało mi się, że rośnie teraz, ale teraz nie widać, więc Musiały rosnąć kiedyś.
Meksyk, że taki bog... że to bogaty taki jest Meksyk.
Nie no, fajna tutaj ta okolica, ale ma jedną wadę, nie ma tu żadnego baru, przynajmniej my żeśmy nie znaleźli. Więc skoro nie ma baru, to opuszczamy tę dzielnicę i zaiwaniamy dalej na kolejny stadion. Co to tutaj idzie? Jakieś ptaszyska.
Kaczki.
Gdzie to kaczki? Co wy za ptaszyska jesteście? Hał, hał.
Nie, to są te koguty.
Już bardziej sowy chyba. Jakie dźwięki wydają dziwne. I doszliśmy!
Ledwo żywi, ale doszliśmy.
I jesteśmy już na kolejnym, nawet dwóch obiektach piłkarskich, bo to jest teren Osiru, ale są dwa boiska i nie wiemy, które jest główne. A wiesz, co tu się działo w ten weekend w ogóle? To były jakieś poważne bardzo zawody piłki nożnej kobiet, bo teraz jest wielki boom na piłkę nożną kobiet. Po tym, jak Polki wygrały Mistrzostwa Europy.
No. No tak.
To jest bardzo duży boom.
Każdy chce być kobietą teraz.
I tutaj był jakiś turniej w ten weekend, ale nie wiem, kto go wygrał i kto grał, w sumie też nie wiem. Ale!
Chyba panowie, przepraszam, że...
Dzień dobry.
Co was sprowadza do Tarnobrzega?
No i już wszystko wiemy, bo spotkaliśmy tutaj osobę, a czy osoba spotkała nas, poznała nas po plecach. Główne boisko jest tamto. Na tych obiektach ja wiem, że generalnie grywa wspólnota Serbinów.
Taka drużyna piłkarska.
Tak. I chyba junior Zakrzów też chyba tu gra.
Ta.
A tam podobno jeszcze jest trzecie boisko, kurde.
I korty tenisowe, ale ja nie wziąłem paletki ze sobą, to nie zagramy.
A, udało się. Dron elegancko skalibrowany, znaczy się gimbal, tak elegancko skalibrowany, że jak lądował, to troszkę przywaliło mu się. O, w to podłoże mu się troszkę przywaliło, nie? Jakoś tak dziwnie strasznie. I odpadło coś, jakaś część tego gimbala, osłona. Nie wiem, czy ona odpadła, czy się złamała, nie potrafię jej przykleić. Ma pan jakiś klej przy sobie?
Tak.
No jak to przylepić, cholera? To jest osłona chyba tylko, nie wiem.
No od tego, no.
Be... Od gimbala, no bez osłony chyba też może latać, nie?
No pewnie.
Ja pierdzielę, no wszystko jest rozwalone w tym dronie.
Ale skalibrowane.
Ech. A drużyna, która tu występuje, bo jeszcze podążamy wzdłuż tego stadionu, nazywa się Wspólnota Serbinów, bo tu jest osiedle Serbinów. Witamy w piekle Serbinów, tak tu jest napisane. A w tym bloku tutaj, o, proszę, nie ma numeru sześćdziesiąt. Taka moda teraz. W tych nowych blokach nie ma sześćdziesiątek.
Takie budownictwo jest teraz.
Która w ogóle godzina jest?
Godzina w ogóle jest dwadzieścia pięć po dwunastej.
No właśnie, wcześnie, a my już dwa stadiony mamy ze sobą. Trzeba by to jakoś uczcić, moim zdaniem. Tylko w jaki sposób to można to uczcić teraz?
Ram pa pam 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 pam.
A co, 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 co? Co to?
No chciałem uczcić.
No to mamy uczczone. Myślałem o innym sposobie, ale ten w sumie lepszy. O, ho, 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 ho. A co mamy tutaj? Panie, to jest dopiero bojo. Tu powinna grać wspólnota Serbinów. To jest najładniejszy obiekt na Serbinowie. Ale tu jest klimat. Oj, żeby to było otwarte, oj, żeby to było otwarte.
Pan miał urodziny i tutaj Rada Osiedla, proszę bardzo, z okazji czternastych urodzin.
Ojejku, zaraz się wzruszę. Już się wzruszyłem. Ale skarpetasy. Kurczę, nie lubię dostawać prezentów, nie obchodzę urodzin, ale takie?
Skarpet.
Ojej, takie prezentasy to ja mogę codziennie dostawać. Ale się będą nosiły. Oj, oj, oj.
To możesz spać w nich. Petasy z logo.
Dziękuję bardzo. Ale to była miejscowa, Bar Lukas. No coś pięknego takie miejsce, coś pięknego. Nie przeglądaliśmy folderu reklamującego Tarnobrzeg, ale jeśli tam nie ma baru Lukas w tym folderze...
To hańba, hańba mu.
Dobra, teraz lecimy tam. Oho, nabór do sekcji kajakowej. Gdybym mieścił się w kajak, to bym się zgłosił do tej sekcji. No chyba że można okrakiem płynąć. No to wtedy mogę się zapisać. Można okrakiem?
No jak ja mokrakiem. No tak, jak się rymuje, to może.
A co my mamy tutaj? Rynek! Piękny tak zwany rynek w Tarnobrzegu i, i pan Adrian. O, proszę bardzo. I co pan Adrian zrobi? No pomachaj chwilę. O, proszę bardzo, pan Adrian macha chwilę. I nigdy byście nie zgadli, co się przytrafiło nam później. Otóż przytrafiła nam się awaria techniczna. Są podejrzenia, że od tego machania. Sytuacja wygląda generalnie tak, że z całych tych naszych nagrań tarnobrzeskich wykrzaczył się jeden plik. I akurat jest to plik z kolejnego stadionu. Tak się złożyło, że był to obiekt ten. Generalnie jak przechodziliśmy, to ledwo ten stadion zauważyliśmy. Prawie przeszliśmy obok. Ale dotarliśmy i takie mądre rzeczy mówiliśmy i tego nie ma nagranego. No. A to jest w ogóle stadion zespołu o nazwie Siarka. Już nie pamiętam, jakie my tam mądrości żeśmy wygadywali na bieżąco, ale trybuna główna to nam się podobała. Najlepiej ta trybuna wygląda chyba z tego ujęcia, nie? A naprzeciwko to już tak nieco mniej, bo trybuny były tylko dwie. I punkty bonusowe za lokalizację ten stadion dostał. O! I jest punkcik bonusowy za to, że pod stadionem są lody. O, tu jest punkt z lodami. Punkt z piwem też jest, ale... Bar Ibis. Ale nie, nie. Nie mam ochoty na piwo w ogóle. Lodzik spoko, ale piwko z widokiem na stadion w sumie też. Dobra, jedziemy zwiedzać dalej. Czy to jest nasz transport? Czy to jest pani Paulina?
Panie Adrianie, teraz <laughs> będziemy zwiedzać jezioro.
Jezioro.
O, proszę bardzo. Kawał jeziora tu jest. Tak, tak właśnie, panie Adrianie, wyglądają jeziora. To jest raj dla nurków. O, tu chyba jakiś nurek płynie właśnie. Na dnie tego jeziora umieszczono nawet jakieś specjalne skarby, żeby nurkowie podziwiali. Tak się zastanawiałem nawet, co to może być. Tak mi się wydaje, że to może być na przykład
Butelka po Ludwiku.
ta pięć groszy, haczyk, sztuczne gówno. No co może być jeszcze dla nurków atrakcyjne? O, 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 o. A jest w ogóle taki klub.
Jezioro.
Jezioro.
Jeziorek Tarnobrzeg.
Jezioro Tarnobrzeg. Tam występuje zawodnik, który ma osiemdziesiąt cztery lata. Czyli dwa lata więcej niż ty.
I, i... No, widzisz. I, i trenują i grają, grają na tym, na środku jeziora mecze ligowe.
A przy obiekcie Siarki Tarnobrzeg zapomniałem powiedzieć, że bardzo mi się podoba, że maskotką Siarki Tarnobrzeg jest szerszeń Wacek. No Wacek jest, no.
Szerszeń Wacek?
No bo pan Wacek to legenda klubu. I na cześć, kurna, mi jakiś piach wpadł pod soczewkę chyba.
Pawer.
I na cześć pana Wacława właśnie jest szerszeń Wacek, no. Browar Tarnobrzeg. No i jak?
Srak. Dobra.
Sytuacja wygląda tak, że czasu niewiele. Możemy zobaczyć jeszcze jeden stadion, a do wyboru mamy kilka, więc rzucamy monetą. Rzucam tak. O.
To uczciwie rzucaj.
No rzucam uczciwie, kurna spadła.
No kurde. Orzełek jest. Ja pierdzielę. Co za typ. Jeszcze będziesz rzucał tą monetą.
<laughs> O! No i tak myślałem, że właśnie na ten stadion pojedziemy. Jedziemy do Cyganów.
Może tak.
Cieszysz się? No tak się wylosowało, no.
Jak puchary w Bułgarii tak się wylosowało. Kulki pan zamieniałeś.
No i jesteśmy w Cyganach.
No dobrze.
Miejscowość Cygany, dziesięć kilometrów mniej więcej od Tarnobrzega. Zawsze chciałem ten stadion zobaczyć. Tu obecnie występuje drużyna o nazwie K S Cygany. Kilka lat temu tutaj pokłócili się ludzie w tym zespole.
A, widzisz.
I skutkiem tego było to, że powstała nowa drużyna. W tak małej miejscowości były drużyny dwie, K S Cygany i L Z S Cygany. Odbyły się derby Cyganów. Ja się wybierałem te kilka lat temu na derby Cyganów i nie dotarłem, bo mi się coś tam, już nie pamiętam, chyba po drodze coś się transportowo wypieprzyło. Taka okazja, żeby zobaczyć derby Cyganów, nadarzyła się tylko raz. Oni tylko raz ze sobą zagrali, bo potem jedna z drużyn się wycofała, ale od tego momentu bardzo chciałem tu być i ten stadion zobaczyć. Bardzo się cieszę, że akurat ten stadion się wylosowało. Kurczę, trybuna.
Trybuna ekstra.
No trybuna kryta jest, no ja pierdzielę, jest trybuna kryta.
Trybuna super jest.
Nawierzchnia chyba niezła, nie?
Na taką
Trawka jest przygotowana nie najgorzej do sezonu. Jest prawie zielona nawet. Stadion w Cyganach.
Jak śmietana z rana.
Tutaj to można jeszcze kilka godzin by posiedzieć, ale nie ma czasu. Trzeba pędzić na pociąg. Nie no, nie no, nie no, nie no. Będąc w Tarnobrzegu musieliśmy odwiedzić to miejsce. Tam z tyłu Kuflandia. Ale elegancki lokal.
Mokre jak jajca.
Jak ktoś myślał, że zapomnieliśmy, to, to musimy go rozczarować. Teraz czekamy już na transport na dworzec. Podsumowanie by się przydało, nie? Czy nie? W sumie po co?
Za gorąco jest.
Podsumowanie będzie następnym razem, jak będzie troszeczkę mniej niż trzydzieści stopni.
Jak będzie dwadzieścia stopni.
Niech będzie chociaż dwadzieścia dziewięć. Niech ktoś podsumuje za nas. Proszę tam w komentarzach wpisać, co wam się podobało z tych stadionów, co wam się nie podobało. Bo dla nas to wiadomo, że i tak zwycięzcą odcinka jest i Barlukas, no.
Kuflandia.
Barlukas, Kuflandia, ex aequo pierwsze miejsce. Tu się nie ma co zastanawiać. Dobra, podjeżdżać tu proszę.
Że pani znowu przyjedzie.
I wio. Dziękujemy za uwagę. Ahoj!